Jest to miejsce również szczególne ze względu na to, że jest to miejsce pochówku biskupów sandomierskich i znaczniejszych kapłanów i osób świeckich, które w historii Sandomierza się zapisały. Jest to więc miejsce jak najbardziej pożądane w nawiedzeniu, tak jak nawiedzamy cmentarze, nawiedzamy nie tylko groby naszych bliskich zmarłych, ale także idziemy pokłonić się tym, których osobiście nie znaliśmy, którym nie jesteśmy nawet spokrewnieni, ale stanowią część naszego dziedzictwa narodowego, lokalnego, miejskiego.
Do odwiedzenia miejsca pochówku znamienitych sandomierzan zachęca ksiądz Jacek Marchewka. Krypty pod bazyliką można zwiedzać, ale także pomodlić się w nich do najbliższej soboty bez opłaty wstępu.
Znajdujemy się w bardzo wyjątkowym momencie. Listopad nasze myśli zawsze kieruje w stronę tych, którzy nas poprzedzili w doczesnym życiu, którzy od nas odeszli, a którzy cały czas żyją w pamięci. I tak samo miejsce, w którym się znajdujemy, jest miejscem, które cały czas uświadamia nam, że jesteśmy częścią historii, że wspólnie, choć nie w tym samym przedziale czasowym, ale zmierzamy do tego samego celu.
Tuż po zejściu do podziemi wchodzimy do pierwszej sali. Tu czekają na nas portrety i tablice pamiątkowe wszystkich zmarłych biskupów sandomierskich.
Rozpoczyna Adam Prosper Burzyński, natomiast kończy ksiądz biskup Wacław Świeżawski, który nie tak dawno zmarł.
Kolejna sala to kaplica, gdzie można usiąść, odpocząć, odmówić modlitwę i do księgi wpisać intencje.
Okazjonalnie odbywają się tutaj nabożeństwa, chociaż miejsce jest bardzo ograniczone, natomiast bardzo ulubione jest przez grupy różnego rodzaju, które przyjeżdżają nie tylko z terenu diecezji, ale również z całej Polski, chcąc sprawować mszę świętą właśnie tutaj. Niewątpliwie też dużym zainteresowaniem cieszy się ksiądz biskup Piotr Gołębiowski, który jest sługą Bożym, którego proces jest w trakcie, beatyfikacyjny proces jest w trakcie prowadzony przez diecezję radomską. Znajduje się tutaj również księga intencyjna, księga, w którą można wpisać swoje intencje albo też podziękować za otrzymane łaski za wstawiennictwem sługi Bożego.
Biskupi sandomierscy nie doczekali się sarkofagów. Trumny z ich szczątkami są zamurowane w niszach.
Za moimi plecami znajdują się groby biskupów sandomierskich. Ostatni pochówek to właśnie ksiądz biskup Wacław Świeżawski w 2017 roku, wcześniejszy biskup pomocniczy Marian Zimałek.
Oczywiście pod całą bazyliką znajdują się krypty, jednak jest część takich pomieszczeń, które nie zostały jeszcze odkryte.
Na pytanie, czy któryś z pochowanych w kryptach hierarchów wyróżnił się wyjątkowo w pełnieniu posługi biskupiej, ksiądz Marchewka odpowiedział.
Trudno jakkolwiek skalować. Każdy z nich żył w innym czasie, inne wyzwania przed nim stawiała historia i każdy z nich starał się prowadzić diecezję najlepiej jak potrafił. A myślę, że każdy z nich zapisał się złotymi zgłoskami w historii diecezji sandomierskiej i całego regionu.
Proboszcz katedry w Sandomierzu poinformował, że wierni w tym wyjątkowym czasie, spełniając określone warunki, mogą uzyskać odpust cząstkowy lub zupełny.
Trwamy w roku jubileuszowym, więc każdy, kto nawiedza naszą świątynię, a jest to kościół stacyjny, może uzyskać dar odpustu zupełnego, ale także wyjątkowo w miesiącu listopadzie, w pierwszych 8 dniach, więc w oktawie uroczystości Wszystkich Świętych, każdy, kto nawiedza cmentarz, ale także kto przyjmuje komunię świętą i pomodli się za duszę w czyśćcu cierpiącemu.
Przypominam Państwu, że nieodpłatnie można zwiedzać krypty pod Bazyliką Katedralną w Sandomierzu jeszcze tylko do soboty w godzinach od 10 do 18. W poznaniu wszystkich zakątków świątyni można skorzystać z audioprzewodnika. Urządzenie dostępne jest w punkcie informacji usytuowanym tuż przy wejściu do krypty. Jerzy Strzyż, STV Info.